Dzień dobry.
Dzień dobry. Nazywam się Wojtuś Rybczyński. Zobaczcie, jak zrobiłem choinkę.
Choinkę Wojtuś już udekorował i
Bo tak bardzo nie mogłem się doczekać.
nie mogliśmy się doczekać. I zrobiliśmy już nawet świąteczne pierniki. Wojtuś sam mieszał składniki, sam wycinał kształty, sam dekorował. Mama włożyła tylko pierniczki do piekarnika, bo piekarnik jest gorący.
Mogę
Także świąteczne pierniczki już mamy, choinkę udekorowaną mamy, a dzisiaj będziemy pakować prezenty.
od gwiazd.
Od gwiazdki świąteczne, kolorowe papiery. Do pakowania jest nam potrzebny prezent,
Noży, nożyczki. I, i jeszcze taśma klejąca.
nożyczki, papier i taśma klejąca. Także my zabieramy się za pakowanie prezentów i do widzenia!
Do widzenia! Pa, pa!